Ja mam
Ale to byłeś
Kto ty jesteś?
Dobra, dawaj, dawaj, nagrywaj.
Kto ty jesteś?
Nie, nie, nie.
Ja jestem Timi!
Kurczę.
Timi jestem!
Jaki znak twój?
Timi!
Poczekaj, ja chyba.
Znowu mi nic.
Polska górą, tylko Timi!
Nie, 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 nie.
Tylko Timi!
O Jezu, tak daleko?
Dobra, pa.
No bo mi aż tak.
Ach, piękny dzień.
Palę tę budę! Palę to wszystko!
Ej, ja też chcę! O, ale zabawa. O, o, o,
Palę tę budę!
Ej, pingwinku ma smakołyczki! Zobacz! Gdzie on jest? Ech. Dobra, dzieci. Skąd tyś to wziął? Pingwinek.
Tak.
Skąd tyś wziął to?
Co?
Mnie 3 sekundy nie było! Nie umiecie po prostu się zachowywać w tej szkole! Ach, piękny dzień. Czego w sklepiku są bronie? I czemu ty je kradniesz?
Trzy.
Ach, kupię coś w sklepiku sobie. Jak zawsze. Czemu są bronie? Dobra, masz pan, kupuję wszystko, zabiję jednego ucznia. Dobra, wiesz, oddaj pan! Nie daje pan. Dobra, zabiję. Upside down. <laughs> Awesome. Jezus Maria, Jezus Maria. O, dobra, dobra, mam dosyć. Mam dosyć.
Fuck you! Fuck maka! I dupo!
Od nowa, bo tak jakby nie zrozumieć. Czekaj, czekaj.
Trzy. Ech, upside down. And I remember inside down. Na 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 na. Upside down. Da, da, da.
Jedenastka team! Pym, pyrym, Timi! Pół, pół dzieła.
Will?
Zabij.